W czasie poprzedniego naszego spotkania mówiliśmy o dwóch pierwszych wezwaniach modlitwy pańskiej, mianowicie niech się święci imię Twoje i niech przyjdzie Twoje królestwo. Dzisiaj przejdziemy do następnych dwóch wezwań. Ale na początku, jak zwykle, grecka wersja tej modlitwy. Pater hemon hentois uranois, hagiasteto to onomasu, elteto hebazileiasu, genetheto tot helemasu, hosen urano kai epiges, ton arton hemon ton epiusion dos hemin semeron, kai afes hemin ta ofeilemata hemon, hos kai hemis afiemen tois ofeiletais hemon, kai meisienkes hemes eis peirasmon, alla chrysaj hemas apotuponeru. Dzisiaj bardzo ważne będzie jedno słowo występujące właśnie w tej modlitwie w greckiej wersji, ale po kolei. Trzecia prośba w modlitwie pańskiej: niech Twoja wola dzieje się na ziemi, jak i w niebie, występuje tylko w tej wersji u świętego Mateusza. U świętego Łukasza tego wezwania nie ma. I tutaj możemy się znowu spytać, czy ta wola Boga urzeczywistniana wśród ludzi ma być realizowana tylko przez Boga, czy ma tu człowiek też w tym jakiś swój udział. Czy tylko jednym słowem Bóg jest działający, czy człowiek też jakieś działania ma tu podejmować. W pierwszym przypadku idzie o zbawczą wolę Boga, w drugim wypadku o tak zwaną wolę etyczną, którą wypełniają ludzie. Myślę, że tutaj nie można się ograniczać tylko do tych dwóch przypadków albo, albo. Bardziej tu chodzi zapewne i o jedną wolę, i o drugą. Na przykład Jezus Chrystus w ogrodzie w Getsemani mówi jakby jednocześnie o tych dwóch aspektach pełnienia woli Boga. Z jednej strony prosi Ojca, by Jego wola się stała, ale z drugiej strony prosi Go o to, by On mógł tą wolę wypełnić w pełni. Tak? Czyli tu znowu chodzi o tą wolę etyczną Jezusa jako człowieka. Tutaj też te słowa Ostatnie tego wezwania, jak w niebie, tak i na ziemi, wskazują właśnie na to, że człowiek ma tą wolę Bożą wypełniać już tu na ziemi, teraz, w czasie swojego życia. Taką prośbą, która jest wyrażana w tej modlitwie, prośbą, która dotyczy jakby najbardziej naszego życia, tego, co tu przeżywamy, jak to mamy robić, jest następne wezwanie: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Żeby lepiej zrozumieć, o co chodzi w tym wezwaniu, a jednocześnie w całej modlitwie pańskiej, musimy dokładnie zrozumieć jedno słowo, mianowicie znaczenie przymiotnika epiousios, który występuje tak naprawdę tylko w modlitwie pańskiej, w zapisie zarówno u świętego Mateusza, jak i u świętego Łukasza. Nigdzie więcej to słowo nie występuje. Prawdopodobnie to jest, wiemy to z zapisów późniejszych, występowało ono w jednym papirusie pochodzącym z Górnego Egiptu i tam najprawdopodobniej znaczyło codzienny przypadający na dzień, na dany dzień. Czyli chleba naszego powszedniego na dziś. O to chodzi w tym słowie. Natomiast ponieważ i ten papirus zaginął, z którego to by wynikało, należy sięgnąć po etymologię tego słowa. I tutaj też nie mamy jednoznaczności, bo można etymologię tego słowa wywodzić z różnych słów. Niektórzy to tłumaczą, że jest to chleb niezbędny do istnienia, codzienny, ale w bardzo szerokim rozumieniu tego słowa, to znaczy chleb, który jest potrzebny na dzisiaj, na to, co się dzieje dzisiaj, ale też na życie przyszłe, na życie w Królestwie Niebieskim. Inni twierdzą, że to słowo znaczy chleba jutrzejszego daj nam dzisiaj, czyli to jest wezwanie, prośba o to, by nam chleba zawsze wystarczyło. Natomiast o tym właśnie chciałem się skupić na tym pierwszym aspekcie, o którym powiedziałem, mianowicie, że chodzi o chleb na dzień dzisiejszy, ale też na życie wieczne.
Taka etymologia tego słowa wywodzi się od Orygenesa, który utrzymuje, że jest to słowo utworzone przez ewangelistę. A wyrażenie to artos epiosios rozumiał w sensie chleb, który łączy się z naszą substancją, a zatem o chleb eucharystyczny. I na początku istnienia Kościoła, w pierwszym Kościele, bardzo wielu ojców Kościoła właśnie w ten sposób rozumiało to wezwanie, że prosimy o chleb, który zstąpił z nieba. I jeżeli będziemy gdzieś mieli takie właśnie rozumienie tego wezwania, to niejako zmienia to sens wręcz całej modlitwy, bo tutaj prosimy o Boga, żeby dał nam wszystko, co jest nam potrzebne do życia. Ale jeżeli prosimy tutaj także o chleb, który zstąpił z nieba, Słowo Boże i Eucharystię, to proszę zauważyć, co my robimy, jeżeli odmawiamy tą modlitwę, a potem, gdy dostajemy to, co prosimy, odwracamy się od tego. Tak? Nie przychodzimy do kościoła, albo jak przychodzimy, to nie chcemy korzystać, przyjmować chleba, który zstąpił z nieba. To jest tak, jakbyśmy codziennie prosili przyjaciela o coś, żeby nam dał, a gdy on wyciąga rękę z tym, czego potrzebujemy, o co prosimy, my się odwracamy do niego tyłem. Dlatego znaczenie tego słowa, które występuje tylko i wyłącznie w modlitwie pańskiej, jest tak istotne. Dla mnie genialną rzecz zupełnie zrobił święty Hieronim, który tłumaczył całość Pisma Świętego z języka greckiego, Nowego Testamentu, z języka greckiego na łacinę, ponieważ on to słowo przetłumaczył w sposób odmienny w dwóch Ewangeliach, w których występuje. U świętego Mateusza przetłumaczył jako super substantialis, a u świętego Łukasza jako quotidianus. Jeżeli traktujemy Nowy Testament jako całość, jako jeden przekaz Boga do nas, no to musimy mieć na uwadze obydwa te tłumaczenia. Jako ten chleb nadrzędny właśnie w sensie chleba, który z nieba zstąpił, i chleb codzienny potrzebny nam do życia. Więc święty Hieronim, myślę, że powinien tu w rozumieniu modlitwy pańskiej zajmować czołowe miejsce. Jego rozumienie, jego przekaz jest zupełnie niesamowity.
Poza tym, za takim też rozumieniem tego wezwania przemawia to, że w tradycji biblijnej chleb był zawsze rozumiany jako dar zbawczy Boga. Zatem myślę, że warto mieć na uwadze to, że prosimy także o ten chleb, który z nieba zstąpił, nie tylko o chleb nasz powszedni. A w przyszłym odcinku będziemy mówili o kolejnych dwóch wezwaniach modlitwy Ojcze Nasz.